Odpalić, nie? No, dobra.
3, 2, 1, start.
Jest.
Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Pozwólcie sobie, tylko udostępnimy na swoich social mediach. Sprawdzimy, czy wszystko działa ok.
5 minut.
Potrzebujemy dosłownie minutkę. Kuźnia, żebyśmy mogli sobie podziałać. Widzę, że jesteśmy na żywo, że nas widać. Jeszcze tylko tak udostępnię.
I słychać chyba, nie?
I słychać. Mam nadzieję, że słychać. <laughs> Nie wiem czemu, nie wiem, czy tak to też się Paweł robi, że na niektórych fanpage'ach, których mam, to jakby z automatu system mnie przełącza na to, że jestem opcja fanpage, a niektóre jak muszę udostępnić, to muszę się przełączyć jako Wesołowski, żeby to siebie na profilu przełączyć i to jest taka opcja, a czasami jest tak, że mam to od razu.
Się przełączam za każdym razem. Połączyć za każdym razem się przełączam. <clears throat> Się przełączam.
Aha, no dobra, tutaj już ruszyło, jest.
Jak chcę dodać jakiś nowy wpis, nie? Chcę coś udostępnić na fanpage'u, muszę się przełączyć, nie? Na fanpage'a.
No właśnie, nie zawsze mi się to robi. Nie zawsze mi się to robi, ale tak czasami jest. Okej, kochani, witam Was serdecznie. Jest to kolejne spotkanie. Dzisiaj troszeczkę Q&A. Odpowiem trochę na pytania, nazbierał się trochę tych pytań. Ja zawsze sobie, jak ktoś mi tam zadaje, zrobię taką checklistę i takie najbardziej ciekawe, a zarazem czasami trochę banalne pytania, ale postaram się dzisiaj z Pawłem na nie odpowiedzieć. Paweł jest odpowiedzialny za rozbudowę naszej akademii, za dział szkoleniowy.
Czy nie tylko ja, razem jesteśmy, razem ciśniemy.
No tak, ale jakby większość szkoleń, które w tej chwili jest w panelu, są to szkolenia Pawła, więc pozwólcie, że będę zadawał Pawłowi pytania. Jeśli będę miał coś do dodania, to po prostu dodam też swoją kwestię. Paweł, takie pierwsze chyba najczęstsze pytanie, które mi ludzie zadają, jeśli proponuję w ogóle przystąpienie do Akademii, przetestowanie Akademii, a za chwilkę Wam też powiemy, że mamy taką ofertę dla Was, żebyście mogli sobie przetestować całą zawartość Akademii za 1 zł. Linka macie gdzieś tam w opisie. To jest takie banalne pytanie, dla kogo w ogóle jest Akademia? Dla kogo stworzyliśmy Akademię? Dla kogo jest Akademia? Komu miałaby ona pomóc?
Akademia to jest ogólnie taka platforma szkoleniowa i też trochę zarobkowa, można też dzięki niej zarabiać, ale Akademia jest właśnie stworzona dla networkerów, dla osób, które chcą budować swój biznes MLM za pomocą internetu. Nie tylko na Facebooku, ale też mamy duży nacisk na Facebooka, na inne media społecznościowe, czyli pokazujemy, jak rozmawiać z ludźmi, gdzie ich szukać, jak budować listy kontaktów, ale też właśnie oprócz takiej części mediów społecznościowych mamy taką część, gdzie pokazujemy, jak budować lejki sprzedażowe, dajemy też gotowe kampanie, czyli jeśli chcesz się nauczyć właśnie, jak budować swój biznes MLM za pomocą internetu od praktyków, którzy to robią od kilku dobrych lat już i mieli swoje wzloty i upadki, poznali różne, tak to mówimy czasami modele, medale, części medalu, strony medalu, no to masz tutaj jak najlepsze miejsce do tego, nie? I z jednej strony pokażę Ci, jak wykorzystać media społecznościowe, z drugiej strony jak automatyzować swój biznes, jak budować lejki sprzedażowe, kampanię e-mail i też dostaniesz gotowe materiały, nie? W takim dużym skrócie. I jeszcze przy okazji Akademia też będzie wspierać Twój własny biznes MLM. Obojętnie w jakim jesteś biznesie, bo Akademia jest neutralna, w Akademii nie promujemy swoich biznesów, tylko wizytówkę, a na wizytówce jest Twój biznes, nie? MLM. A to już, o tym jeszcze pewnie powiemy w kolejnej części, nie? Czyli jeśli jesteś networkerem albo jesteś początkujący, nawet zaawansowany, można całe swoje zespoły do nas przynieść i my im pokażemy twoim ludziom i tobie krok po kroku, jak wszystko sobie poukładać, plan działania, jak ten biznes MLM przenieść do internetu, nie? Jak go konkretnie budować. Bez takiego lania wody dużego.
Ja bym dodał od siebie, że nie tylko dla ludzi z branży MLM, bo też na przykład mam w tej chwili, tak, mam w tej chwili klientkę, która na przykład chce bardzo mocno budować własny wizerunek, chce sprzedawać szkolenia i chce się nauczyć, w jaki sposób tworzyć tunele sprzedażowe, więc to jest też taka część, gdzie po prostu no, dzielimy się wiedzą ogólną, jeśli chodzi o network marketing lub marketing internetowy.
No bo to też się przyda. Tak, no mów, mów.
Tak, to są takie dwa pojęcia, które są bardzo ze sobą zbliżone, bo nawet działając w jakiejś branży MLM, czy soft marketingu, czy w programach partnerskich, po prostu potrzebujesz zbudować listy mailingowe, potrzebujesz się kontaktować z ludźmi i my między innymi o tym opowiadamy, w jaki sposób możesz robić prosty marketing, marketing, który działa, marketing, który funkcjonuje w bardzo prosty sposób. Paweł, tutaj też ostatnio zaproponowałem człowiekowi naszą ofertę złotówkę i gość się spytał, gdzie jest ten haczyk i powiedz mi coś o tej ofercie złotówkę i gdzie jest ten haczyk, tak? Czy mamy jakieś haczyki, czy nie?
Właśnie nie mamy haczyków. Szczerze mówiąc, mamy za tani ten abonament. <laughs> Moim zdaniem powinien być większy przynajmniej 2 razy. Może, tak jak mówiliśmy, nie, za jakiś czas zwiększymy go, jeszcze zobaczymy, ale nie ma haczyków. Za złotówkę możesz sobie przetestować Akademię na 7 dni i tam od razu masz w pakiecie kilka fajnych szkoleń i z lejków sprzedażowych, i z mediów społecznościowych. I tak jak mówił Wojtek, nie tylko jeśli jesteś networkerem, to jest takie ogólnie dla network marketerów Akademia, ale też jeśli sprzedajesz swoje szkolenia, chcesz budować wizerunek, chcesz wiedzieć, jak wykorzystać Facebooka i tak dalej, to też ci się przyda, nie? No ale nie ma haczyków tutaj. Jest za złotówkę, możesz testować, możesz zrezygnować, kiedy chcesz, możesz przedłużyć, nie musisz. Nie ma haczyków, nie ma żadnej umowy, żeby to coś tam cię zobowiązywało do czegoś. W każdej chwili i to nawet bez pisania do nas możesz rezygnować. Tam masz w panelu, tak nie? Odhaczasz sobie, że nie chcesz i tyle.
Tak, ja
Ale warto, mówię, warto, sorry, ale warto sobie przedłużyć i działać z nami, bo też cały czas dodajemy nowe materiały, mamy nowe pomysły. Teraz mam też pomysły na nowe lejki sprzedażowe, na nowe szkolenia, też mam teraz pomysły cały czas na nowe materiały, czyli to się dzieje, rozwija się cały czas Akademia, nie? Cały czas żyje to wszystko.
bym dodał więcej, że nawet możesz sobie kupić za złotówkę i za chwilkę wyłączyć i uznasz, że ta wiedza nie jest dla ciebie, tak?
No tak, w każdej chwili, w panelu.
Ale jeśli decydujesz, żeby zostać z nami dłużej, to co Paweł mówi, mamy śmieszny abonament, mamy abonament 47 zł miesięcznie, jest to bardzo niski abonament.
I jeszcze coś fajnego tam jest, możesz powiedzieć.
Tak, a w tym abonamencie między innymi oprócz szkoleń masz to, że możesz poprosić o konsultację 1 na 1, gdzie pomożemy Ci poukładać Twój biznes, tak?
Oprócz szkoleń.
Czyli pomożemy Ci opracować taki plan, który pozwoli Ci robić bardzo mocno progres, tak? I to jest taka najtańsza oferta, bo za minimum, jakie sprzedają takie konsultacje, to jest 97 zł, to jest najniższa granica i zazwyczaj sprzedajemy w takiej ofercie, tak, dla znajomych lub w ofercie promocyjnej.
Dla znajomych.
Ale tak pisaliśmy taką najniższą cenę, jaką oferujemy, czyli to jest 97 zł. Masz prawo co miesiąc do takiej konsultacji, wtedy po prostu opracujemy twój plan, opracujemy twój biznes.
Znaczy prawo do konsultacji masz w abonamencie, nie? Nie 97 zł, 97 to jest na zewnątrz.
Tak, już w abonamencie, tak? Dlatego warto, mówię, zostać i przedłużyć. I jeszcze jest coś takiego, że jeśli już jesteś z Akademii, dotarłeś do Akademii, to co piątek spotykamy się, gdzie możesz nam zadać dowolne pytania, możesz się spotkać z grupą. Niedługo też myślę, że powstanie, jeśli troszeczkę urośniemy, powstanie taka grupa wsparcia, gdzie byś mógł zadać dowolne pytanie. My będziemy na tym czacie po prostu też wam odpowiadali. Mamy taki czat, dołączamy cię wtedy do tego czata i tam też możesz zadać dowolne pytanie z marketingu, jeśli gdzieś utkwiłeś, masz z czymś problem, napisać, wtedy ci na bieżąco będziemy w stanie wysłać jakieś informacje lub podsunąć ci linka do informacji lub pokazać ci, wskazać miejsce, gdzie będziesz mógł się czegoś nauczyć lub sobie zobaczyć. To, co też tutaj, Paweł, już jakby w międzyczasie opowiedziałeś, czy są jest takie zobowiązania czasowe, tak? Czy jeśli ktoś już przejdzie na ten abonament 47, to jest jakiś abonament, nie wiem, roczny, dwuletni, pięcioletni, czy jest jakieś zobowiązanie, czy też można włączyć w każdym momencie, bo też takie pytanie pada.
Tak, to już mówiliśmy, w każdym momencie i to bez pisania do nas, nie? Tam jest chyba nawet w panelu, jak się logujesz w swoim profilu, tam możesz sobie odhaczyć, że nie chcesz i tyle, nie? Nawet nie musisz pisać do nas. Nie musisz się <laughs> usprawiedliwiać, nic z tych rzeczy, to jest wiadomo. Też trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że nie każdy zostanie do końca, nie? Zawsze ktoś przyjdzie, ktoś odejdzie, nie? Z tego trzeba sobie zdawać sprawę i nie ma sensu, nie wiem, ludzi jakoś zmuszać do tego, żeby ich zatrzymać, nie? Jak chcesz, rezygnujesz, możesz później wrócić też do nas. To zależy od ciebie, nie? Nie ma żadnych haczyków. Ale warto zostać.
A teraz ja chciałem porozmawiać też o takich korzyściach, takich pośrednich w Akademii, bo chciałem wam powiedzieć, że też w Akademii mamy program partnerski. I jeśli po prostu decydujecie się, znaczy, że ta wiedza jest dla was wartościowa, no to nabieracie jakby prawa do tego, że możecie naszą wiedzę i po prostu i naszą wiedzę też sprzedawać, czyli rozdawać ludziom. I za chwilkę wam pokażę kilka takich stron przechwytujących, bo jakby cały system tego PP mamy już gotowy i przez to, że ty nie jesteś nachalny, czyli nie sprzedajesz w taki sposób wiedzy, że nie wiem, teraz masz uderzyć do ludzi i powiedzieć, ok, kupcie ode mnie akademię i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tak możesz, nie ma zespołu, jesteś pewny, że ta wiedza, która może im pomóc, to oczywiście ja proponuję taką osobom, ale też chodzi o to, że możesz robić taką łagodną, łagodną promocję, czyli załóżmy, masz jakieś spotkanie networkowe, ktoś ci mówi nie, to w ramach podziękowania możesz mu po prostu podarować nasze poradniki i pozwólcie, ja pokażę Wam strony przechwytujące, tylko sobie zrobię, udostępnię ekran.
U nas czasem mogą się zmieniać też, nie? Te strony będą też nowe dodawane, nowe lejki sprzedażowe.
I to jest między taka jedna ze stron, to jest taki poradnik, który nam się ostatnio bardzo, tutaj Paweł znaczy w ogóle, czy widać, czy widzicie ten?
Widać, widać, tak, widać.
Dobra. To jest ostatni poradnik, który jest naszym hiciorem, który bardzo dużo osób pobiera. To jest taki poradnik typowo dla network marketingu, można powiedzieć, ale też nie tylko, bo jest jedna z moich osób, której udzielam konsultacji, pobrała ten poradnik i stwierdziła, że to jest bardzo też mocno w jej branży. Ona akurat chce się zająć szkoleniami, ale też jakby rozmawia z ludźmi, zachęca na takie konsultacje 1 na 1 i to jest taki troszeczkę
No tak, bo sorry, że ci przerwę, bo jeśli chodzi o szkolenia, też można do ludzi pisać i z nimi rozmawiać, nie? Żeby mam coś dla ciebie, na przykład jak masz akademię, też można pisać do ludzi, do swoich, ze swojej struktury, na przykład osób, zespołu, że masz tutaj wiedzę za złotówkę i sobie przetestuj ją, nie? To ci pomoże się w rozwijaniu.
tak.
twojego biznesu.
Nie bójcie się, jeśli stwierdzicie, że to jest jakaś, że Akademia ma wartość, nie bójcie się promować tego dalej, tak? Jeśli idziecie do kina, opowiadacie ludziom o kinie, jeśli coś tam dobrego zjedliście, opowiadacie o restauracji, podobnie, tak? Jeśli zdobyliście dobrą wiedzę, opowiadajcie i to jest, tych stron jest kilka, tu pokazałem jeden, to jest taki druga strona, gdzie rozdajemy dwa swoje poradniki. I teraz jeszcze bardzo, dla mnie bardzo istotna informacja, jeśli działasz w jakimkolwiek networku, to co chciałem powiedzieć, no to być może teraz tak powiem, bo nie każdemu się podoba ten sposób, który ja to określam, że ja staram się też monetyzować ludzi, którzy mówią mi nie. Czyli jeśli mam spotkanie i na tym spotkaniu spotykam się z człowiekiem i poświęcam mu czas i na przykład pokazuję mu swoją wizję, swoją misję, to co robię, w czym działam, ale z jakiegoś powodu, tak, bo czasami jest tak, że człowiek no po prostu nie jest na tym etapie, być może na tej chwili nie ma jakoś tam na inwestycje jakiejś kwoty, ale jest zainteresowany marketingiem, tak, albo na przykład ma jakąś firmę, którą być może mu tam nie idzie, ale ją kocha, lubi, nie chce przejść do innej firmy, no to ja staram się zawsze takie spotkanie właśnie zakończyć w taki sposób, słuchaj, okej, rozumiem, bardzo dziękuję za twój czas, powiedz mi, czy byś przyjął ode mnie na przykład dwa poradniki, ja zazwyczaj rozdaję te strony, tak, bo jeśli rozmawiam z ludźmi o ten network marketing, no to zawsze rozdaję mu taką wiedzę, która jest dla niego dopasowana, lub teraz, tak jak wspominałem, mamy ten o tych obiekcjach, też to jest bardzo fajny dla nich poradnik, mówię, słuchaj, mam dla ciebie świetny prezent, którego autorem jest mój wspólnik Paweł Grzech, chcę ci ofiarować taki poradnik, pobierz sobie ten poradnik. Tak i teraz zobaczcie, na 10 takich spotkań, załóżmy, że 10 osób pobierze ten poradnik, no to my wiemy, że statystycznie jedna osoba nam kupi abonament, tak? Czyli można powiedzieć, że zmonetyzowałeś swój czas, który tak naprawdę jakby poświęciłeś, tak? I pamiętaj, jeśli to jest abonament i teraz ten człowiek na przykład, nie wiem, zostanie z nami rok czasu, to tak naprawdę dostajesz około 300 zł za te półgodzinne spotkanie, które kiedyś komuś tam poświęciłeś, tak? Więc też bardzo warto wziąć to pod uwagę i zobaczyć, tak, czy mieć taki prezent. I co jest jeszcze bardzo ważne, jeśli uznasz, że okej, nie chcę promować samej akademii, ale chcę być częścią akademii, chcę się uczyć marketingu, ale z jakichś powodów nie chcę, to pamiętaj, że część poradników możesz też pobrać na naszej licencji, tak, czyli dopóki jesteś w akademii, sobie wziąć na naszej licencji. W akademii też masz gotową instrukcję, w jaki sposób stworzyć
Lejek sprzedażowy, własne strony.
własny autoresponder, własny lejek sprzedażowy i dać te poradniki jako zachętę na zapis na listę. Od razu Wam powiem, Paweł to nie jest taki człowiek, który pisze poradniki, bo też to chcieliśmy zwrócić uwagę, czyli to nie są poradniki, gdzie jest tam 3 strony, 5 stron, jak tu pisze, każda książka ma około 100 stron i to jest praktyczna wiedza, więc my też jakby idziemy też na jakość tych poradników, a nie na ilość i to nie są poradniki, tak jak teraz jest mnóstwo na rynku, że pobierasz i tam na przykład są jedna, dwie strony, jakaś checklista, w tym zdjęcie, w tym coś tam, tak naprawdę treść jest na jedną kartkę, bo i gość zapis na listę też daje. Oczywiście checklisty są fajne i czasami te checklisty się też przydają, ale tu jest taka kompletna wiedza o network marketingu, ogromna wiedza, ponad 100 stron.
No te dwa poradniki miały być sprzedawane, nie? Ten poniżej, Email Master, on w poprzedniej wersji, w gorszej wersji go sprzedawałem kilka lat temu. Taka kiedyś była taka platforma Interkursy, nie wiem czy pamiętasz, pewnie pamiętasz, nie Wojtek?
Tak, sam miałem tam konto.
To już było kilka dobrych lat temu. To ja ten poradnik sprzedawałem za 47 zł, on był krótszy, tamta wersja była krótsza, bo mnie tam informacji. Później ją przerobiłem, no i teraz żałuję, rozdajemy za darmo. <laughs> Chociaż nie ma co żałować.
Znaczy rozdajemy też w ramach kampanii numer to mieli i pamiętajcie właśnie to, co Paweł powiedział, że możecie część tych poradników po prostu mieć na licencji, skorzystać z tego, nauczyć się budować własne listy mailingowe i na tych listach mailingowych promować dowolne projekty, dowolne produkty. Oczywiście u nas jeszcze jest coś takiego jak wizytówka.
A sorry, że wejdę, też tam pokazujemy u nas w Akademii, jak wziąć na przykład taki poradnik, przerobić go pod siebie, stworzyć własną listę i jak ją połączyć na przykład z dowolnym innym projektem. Nie musisz promować Akademii, możesz swój własny biznes MLM promować, nie? Korzystając z naszych materiałów w kampanii e-mail. Możesz promować swój własny biznes MLM, nie?
Pamiętaj, że możesz tak korzystać do momentu, kiedy płacisz abonament, tak? Bo to są produkty na licencji, jest tam opisana na jakich zasadach. Pamiętaj, że musisz po prostu przestrzegać tych zasad, tak żebyśmy się do ciebie nie zapukali, nie powiedzieli, ok, musisz walić ten poradnik, bo nie jesteś z nami Akademii, pamiętaj, ale mi się wydaje, że za to, co dajemy i za te poradniki, które się pokażą, i jeszcze pokażą inne szkolenia na licencji, które będziesz mógł rozdawać, no to myślę, że to jest bardzo fajna opcja dla osób, które nie są w stanie dzisiaj stworzyć własnego poradnika, a chcą rozdawać bardzo wartościową wiedzę dla ludzi, nie chcą właśnie takiego chłamu, nie chcą pisać kilku stron, nie chcą jakichś tam ściągać jakichś dziwnych poradników, tłumaczyć, niekoniecznie ta wiedza jest sprawdzona. Tu jest wiedza od praktyka przekazana ludziom, tak, bardzo ogromna wiedza. Mamy jeszcze coś takiego jak w Akademii, to powiemy być może na kolejnym spotkaniu, mamy też taką dział, który się nazywa Twoja wizytówka, gdzie właśnie o tej wizytówce Paweł troszeczkę wspomniał, ale tutaj ja chciałem powiedzieć, jaka jest ogromna wartość, czyli jeśli ty promujesz Akademię, czyli rozdajesz te poradniki poprzez nasze linki partnerskie, poprzez tak zwane tunele sprzedażowe, które już zbudowaliśmy po to, żebyś mógł też sprzedawać zawartość Akademii, tak, czyli ktoś tu się wpisuje na listę, ty to sobie widzisz w panelu, czyli widzisz takiego maila troszeczkę zakropkowanego z tego powodu, że jest RODO, ale widzisz mniej więcej swoje akcje, co robisz, także masz jakiś zapis na listę i my jakby Paweł pracuje na tym, żeby tej osobie zaproponować abonament, ale w międzyczasie wysyłamy tą osobę też na taką twoją wirtualną wizytówkę, czyli na panelu masz swoją wizytówkę, gdzie jest twoje zdjęcie, jest jakiś film promocyjny, tam możesz kierować albo już do oferty, albo na przykład zapis na ankietę, do rozmowy z tobą i tak dalej, i tak dalej. Są tam linki do twoich social mediów, na przykład do Facebooka, twój numer telefonu, twój adres e-mail, żeby mógł się z tobą skontaktować. I w ten sposób też promujemy ciebie jako część Akademii i twój biznes jako część Akademii, więc to jest też bardzo fajna opcja, jeśli sam nie jesteś w stanie, jesteś zabiegany, masz mnóstwo pracy, to jest też tak, że my w ramach Akademii też będziemy promowali to, co ty robisz, tak? Czyli będziemy promowali wśród osób, które ty zapisałeś do nas do Akademii, twój własny biznes. To jest kolejna rzecz, która jest wartości kilkuset złotych miesięcznie, a ty masz to w cenie stałego abonamentu.
I zarabiasz podwójnie wtedy.
I teraz jeszcze bardzo ważna rzecz. My z tego abonamentu dajemy tobie 50%, czyli tak naprawdę wystarczą tylko dwie osoby, że zaprosisz na abonamencie, żeby mieć swój abonament za darmo, więc bardzo szybko możesz to zrobić. Powiem Ci tak, nawet jeśli byś się skupił w tym 7-dniowym okresie próbnym, zacząłbyś mocniej promować tą akademię, zapisać kilka osób na listę, to może się okazać, że już po prostu ten abonament, jakby Ty wydajesz 47 zł, ci wpływa kolejne jakby profity i wtedy masz tą akademię całkowicie za darmo.
Okej, to mamy jeszcze tutaj, jakie mieliśmy pytanie, to więc tak już powiedzieliśmy, czy mogę tym zarobić, właśnie o tych licencjach. Aha, właśnie jak mieć te konsultacje online, to być może ja odpowiem, bo to po części powiedzieliśmy. Konsultacje online są dla każdego, tak, to już przeszło na ten płatny abonament, tak, jeszcze oczywiście w tej chwili w ramach tego, jeśli byś chciał się z nami skontaktować, coś bardziej się dowiedzieć, oczywiście też napisz do nas, przyjdź do nas, zobacz, co mamy do zaoferowania, odezwij się do nas i zobaczysz, co działamy. Akademia cały czas się rozwija, za chwilkę też planujemy, mamy takie plany dać bardzo mocno taką, tak, dać taką bardzo mocną część tę mentalną, bo do tej pory skupialiśmy się na takich rzeczach troszeczkę technicznych, czyli pokazać Wam, jak promować, jak coś robić, a chcemy też dorzucić taką część mentalną, która pozwoli Wam troszeczkę poukładać w głowie, zobaczyć, w jaki sposób funkcjonuje świat.
O właśnie, wielkie plany są.
Ja bardzo mocno stawiam na samorozwój, sam uczę się przywództwa, czytam mnóstwo książek na ten temat, bo to jest taki temat, kompetencje, które w tej chwili chcę zdobyć, które są dla mnie teraz oczywiście na tym etapie, którym jestem, są bardzo ważne i chcemy Wam też wejść nie tylko w tą część taką mocno mental, ale też chcemy Wam pokazać tą część taką bardzo mocną rozwojową, chcemy też pójść z Wami w rozwój, chcemy, żebyście się rozwijali, uczyli. I powiem Wam szczerze, że będą to szkolenia o wartości kilku, kilkunastu nawet tysięcy złotych, które będziecie mogli część wiedzy mieć w tym podstawowym abonamencie, część wiedzy sobie dokupić, zobaczyć, zrobić, przechodzić na szkolenia, które będziemy też dla Was robili, tworzyli i tak dalej, i tak dalej.
I to ważne, my tych materiałów akurat nie nagrywamy, to są materiały na temat rozwoju osobistego, tam jest i przywództwo, tam jest jak myśleć, jak działać, tam jest od praktyka też takiego z zagranicy, który naprawdę oni te szkolenia sprzedawali za kilkanaście tysięcy dolarów, do których my mamy teraz prawa i możemy je umieścić u siebie, nie?
Więc jest to
I to jest naprawdę potężna wartość. To nam Akademia też wystrzeli mocno, mocno do góry. Bo nie tylko marketing, ale też mamy tą drugą część, bo to też mnie ludzie też pytali.
zawsze są,
Z jednej strony marketing, a teraz jeszcze mamy mental, nie?
tak, tak. Zawsze mówię, reagujemy na rynek i reagujemy na to, co nam ludzie sugerują, a wiemy, że właśnie ta część taka mentalna też jest bardzo, bardzo ważna, nie tylko ta część biznesowa, ta część stricte techniczna, ale właśnie ta część mentalna i chcemy taką część mentalną dorzucić i już mi się wydaje, że w ciągu 2-3 miesięcy zobaczycie pierwsze materiały, które się ukażą, być może nawet szybciej, ale nie chcę tutaj jakby zapeszać, lepiej mieć miłą niespodziankę niż niemiłe rozczarowanie, więc nie chcę mówić to jakby datami, ale już niedługo pracujemy nad tym, prawdopodobnie w najbliższym czasie pokażą się takie szkolenia.
Tak, też jest ważne. No.
No i oczywiście też niebawem pokażą się też inni szkoleniowcy, negocjujemy z ludźmi, czyli nagramy też takie troszeczkę od innych osób, zobaczcie wartość, inne spojrzenie też na pewne rzeczy. Czasami jest tak, że będziemy na jeden temat nagrywali podobne szkolenie, bo pamiętajcie, że każdy patrzy na świat przez swój własny pryzmat i przez to, co przeszedł i przez to, co zauważył. I czasami jest tak, że jakby Można mieć dwa spojrzenia i obydwa są dobre, tak? Można mieć po prostu dwa spojrzenia na jeden temat i obydwa są dobre, tylko po prostu wy musicie wybrać, która ścieżka jest bliżej waszego serca, tak?
Tak, tak.
Czyli co jest wam bliżej, tak? My często robimy też szkolenia, jeśli chodzi dla grup z networków i pokazujemy właśnie różne techniki na przykład pozyskiwania kontaktów i też mówimy im, nie szkól się w tysiącach technik, tak? Nie poznawaj milionów technik, poznaj to, co czujesz bardziej. Na przykład jeśli, nie wiem, są teraz rolki, czujesz, że to jest fajne coś, co możesz wejść i czujesz w serduchu, że to jest ta część, która ci będzie wygodna do realizacji, rób to, tak? Jeśli czujesz na przykład, że lepiej ci jest działać na grupach, na jakichś tam postach, na jakichś tam innych technikami, rób to. Ja na przykład działam bardzo mocno w formie wideo, na przykład lubię nagrywać ludziom wideo komunikaty na Messengerze, to jest taki mój konik, który mi się podobał i który u mnie się sprawdzał, to też będziemy takie nagrywali szkolenia, pokazujemy, jak sobie skonstruować, w jaki sposób zacząć nagrywać, budować tą relację poprzez właśnie takie wideo komunikację na Messengerze i wtedy po prostu ty sobie wybierz jedną z technik, wybierz sobie jedną metodę, stań się doskonały w jednej metodzie. Oczywiście
Tak, dokładnie. Zacznij od jednej metody, nie? Najlepiej.
też podkreślamy też to, że w Akademii pokazujemy też Wam, że czasami warto, jeśli macie jakiś materiał, to co na przykład dzisiaj robimy, czyli nagrywamy tego live'a, no to za chwilkę on się pokazał na naszych fanpage'ach, tak, czy na naszych grupach. Potem pobieramy sobie ten film, umieszczamy go na kanale YouTube, umieszczamy go wszędzie, gdzie można, czyli też pracuj mądrze, jeśli robisz coś fajnego, na przykład robisz rolki, zdecydowałeś się, że twoim takim głównym źródłem jest na przykład Facebook, to nic nie przeszkadza, żebyś tą rolkę sobie pobrał i umieścił też ją na Instagramie czy na TikToku. Ja w tej chwili tak robię sobie takie wyzwanie i na YouTubie, tak?
Nawet na YouTubie można taką rolkę.
Chodzi o to, żebyś za jedną pracą mógł dotrzeć do wielu osób i nawet jak nie do końca czujesz na przykład, że ok, TikTok jest dla ciebie, to nie znaczy, że nie możesz zacząć budować, bo już masz zrobioną robotę, tak? Już masz ten materiał, umieściłeś go na Facebooku, to trzeba go teraz pobrać i tylko umieścić na innych portalach społecznościowych.
Tylko tutaj jest takie jedno ostrzeżenie dla osób z TikToka. Bo z tego, co słyszałem, jeśli pobierasz z TikToka te krótkie filmy i tam masz ten logo TikTok i wrzucisz to na Facebooka, to Facebook ucina zasięgi. Nie? Czyli jeśli chcesz, lepiej wziąć rolkę z Facebooka i wrzucić na TikToka, nie? Bez żadnych logo. Nie? Bo z tego, co wiem, właśnie Facebook ucina.
Pamiętajcie, właśnie to jest to, że tak, i nawet wam powiem szczerze, bo są takie aplikacje, które pozwalają pobrać z TikToka bez tego tam znaczku wodnego, no to i tak to tam jest zapis cyfrowy, czyli jest taki zakodowany w tym obrazie zapis cyfrowy, czy tak, czy tak Facebook to rozpozna, że jest. Z tego co wiemy i na razie jest to sprawdzone, że Facebook tak nie oznacza, a nawet jak oznacza, to TikTokowi to nie przeszkadza.
Dokładnie.
Czyli to, co Paweł mówił, lepiej pójść w drugą stronę i pamiętaj, że Facebook w tej chwili robi coś takiego, że nie ma tam loga Facebooka, tak? Czyli możesz sobie ten materiał spokojnie zrealizować, umieścić, dać go i po prostu mieć go po prostu na innych portalach społecznościowych i pamiętaj, pracuj mądrze, rób wszystko mądrze, skorzystaj z tej oferty 1 zł za 7 dni, sprawdź, jaką ma zawartość Akademię, przyjdź na nasze spotkanie, jutro akurat jest takie spotkanie o 12, jeśli się nawet dzisiaj byś się zapisał prawdopodobnie i napisał do mnie, no to ja Cię serdecznie zaproszę i lub dostaniesz jutro maila z zaproszeniem na takie spotkanie, byś mógł przyjść do nas o 12, poznać nas bliżej, porozmawiać.
No to jutro możesz przyjść wtedy.
Pamiętaj też, że jesteśmy dla Ciebie, Jeśli masz jakieś pytanie, jeśli chodzi o marketing internetowy, chciałbyś się dowiedzieć czegoś bliżej o tej ofercie, chciałbyś zobaczyć, jak to wygląda, to zapraszamy Cię do kontaktu. Ja i Paweł jesteśmy do dyspozycji. Znajdź nas na Facebooku, znajdź nas na Instagramie, znajdź nas na TikToku. Ja akurat działam na TikToku, Paweł, nie wiem, ale znajdź gdzieś tam, jesteśmy w social mediach.
Ale planuję też wejść na TikToka. Skoro nagrywam rolki, tak jak mówiłeś, to jednak warto też to na TikToka przerzucić.
Ja wam powiem tak teraz jeszcze taką jedną rzecz, bo ja od jakiegoś czasu testuję sobie, ja lubię cyfry, czy mnie znają, to lubię cyfry, więc sobie tutaj zapisuję do mojego startu. I jakieś 2 tygodnie z hakiem jestem na TikToku i wcześniej oczywiście miałem tam konto. Jak sobie zacząłem, czyli ten dzień zerowy, gdzie postanowiłem sobie, że będę przez 30 dni nagrywał takie krótkie rolki. Nie powiem, że to jest moja mocna strona, bo to nie jest, ja też się uczę. Do tej pory, widzicie, my jesteśmy gaduły, możemy gadać bardzo długo i dla mnie jest to, że muszę się zmieścić w bardzo krótkim odcinku czasu, czasami jest tym problem, bo trzeba bardzo krótkie tipy dawać, krótkie informacje, ok, też się tego uczę, ale chciałbym pokazać jedną rzecz, powiedzieć o jednej rzeczy, że jak zacząłem, to miałem bazową osób obserwujących 109 osób. Wczoraj miałem już 2145, a dzisiaj pozwólcie sobie na chwilę przełączę na mojego TikToka, żeby tak zobaczyć dokładnie. Już nawet jak prowadzimy dzisiejszego TikToka.
Na TikToku też live, nie? Można robić, mówiłeś.
Tak, ja też robię live'y, robię raz dziennie live'a. Powiem Ci, że też ta forma jest dla mnie taka śmieszna. Pozwólcie sobie, zrobię Wam podgląd ekranu, żeby nie być gołosłownym. To jest mój TikTok.
Bo to musisz z telefonu, nie? Jeśli chodzi o te live, nie? Na TikToku. Tak samo chyba na Instagramie jest, nie?
Tak, na telefonie. Na telefonie. To jest mój, tak jak wspominałem, wczoraj miałem 1145, dzisiaj już mam 2261 obserwujących mojego TikToka. Przed chwilką, dosłownie przed chwilką, zobaczcie, to jest tak 18 minut temu, ktoś tam mnie zaobserwował, 43 minuty, ktoś tam polubił film, 56 minut temu, tak godzinę temu, godzinę temu, 3 godziny temu, 3 godziny temu, 4 godziny temu, cały czas wchodzą obserwujących, to jakieś mam komentarze, które staram się odpowiedzieć i tak dalej, i tak dalej. No jest, nie ukrywam, że przez ten niedługi też czas udało mi się już umówić 2 spotkania takie stricte biznesowe. Poznałem bardzo fajną osobę, która się okazało, że zajmuje się profesjonalnie na przykład fotografią, gdzie zawsze myślałem, że ten TikTok to jest taka słaba jakość, a nagle się okazało, że przyszła do mnie jedna pani, która się okazuje, że jest topowym fotografem, znaczy topowym fotografem, często fotografuje duże kampanie społeczne, w tej chwili kampania, która za chwilkę ruszy z walki z hejtem, to ona też jakby uczestniczyła, ma zdjęcia, widziałem po prostu ten i zrobił to na mnie bardzo duże wrażenie. No i się okazało, że akurat potrzebuje jakiegoś tam wsparcia marketingowego, odezwała się do mnie, mówiąc na spotkanie. I druga osoba tak samo bardzo mocna, jeśli chodzi już coś tam zaczęła w marketingu, ma jakiś plan na własne szkolenia, chciałaby się nauczyć tunelu sprzedażowego, w jaki sposób sprzedawać, też z TikToka, tak? Ja nie ukrywam, troszeczkę lekceważyłem TikToka, w tej chwili jakby zwracam honor, bo są tu wartościowi ludzie, akurat ja mam taką grupę, bo są statystyki, ja akurat widzę w statystykach, że mnie akurat obserwuje mnóstwo ludzi w takim fajnym przedziale wiekowym, bo jest 25 lat plus. Tak? Być może, że ja też troszeczkę jestem starszym człowiekiem i tych dzieciaków nie przyciągam gdzieś tam do siebie. No całe szczęście, no bo nie zależy mi na TikToku, żeby mieć tam jakby milion osób, tak? Zależy mi na to, żeby mieć być może mniejszą grupę, ale grupa, która jest taką grupą bardziej docelową do mnie, grupą, która gdzieś do mnie dociera. Więc to, co też mówiliśmy z Pawłem, działaj mądrze. Mamy też szkolenie, takie podstawowe szkolenie z TikToka, też w Akademii, które warto, ono jest,
Ponad godzinę chyba, nie? Ono nawet trwa. To jest szkolenie też od praktyka, nie od nas, tylko od osoby, która działa w marketingu sieciowym i rekrutuje dużo osób za pomocą TikToka do swojego biznesu, nie?
które też tam pokazuje Wam, jak rozkręcić, jak zacząć przygodę z TikTokiem, daje bardzo fajne tipy i same to szkolenie jest warte kilka setek złotych, więc weźcie sobie za złotówkę, zobaczcie, jak ono wygląda.
Błędy, jakie nie popełniać i tak dalej, nie?
Kochani, uderzamy do brzegu. Pamiętajcie, linki gdzieś to macie w opisach u nas, jeśli chcecie skorzystać, skorzystajcie. Pamiętajcie, w każdym momencie możecie wyłączyć sobie ten abonament, możecie zobaczyć część szkoleń za złotówkę. Jakby myślę, że to jest taka drobna opłata, a też mi jeden gość zadał, Wojtek, dlaczego jak rozdajesz złotówkę, to dlaczego nie rozdajesz to za darmo? <laughs> Chodzi też o to, żeby po pierwsze, żeby zweryfikować osoby, tak, czy ktoś jest kompletnie zainteresowany tematem, czy nie, bo nie zależy, żeby mieć na liście 10 tysięcy osób, które w ogóle w życiu ode mnie nie kupią albo nie są zainteresowane tematem, to jest taka drobna weryfikacja. Po drugie, to co wspominaliśmy, jest później możesz przejść na level wyżej, jest abonament, który pozwoli ci po prostu na to, że możesz być na konsultacjach, działać z nami, spotykać się w grupach, rozwijać swój własny network, rozwijać swój własny biznes, zadawać nam pytania, uczestniczyć czynnie w tworzeniu akademii. Za chwilę ruszamy też z takim projektem, że jeśli jesteś w akademii, a chciałbyś promować siebie jako eksperta, to pozwolimy Ci w ramach akademii, czyli na blogu akademii, pisać artykuły i w ten sposób my będziemy Ciebie promowali, to będzie tam Twoje imię, nazwisko, Twoje zdjęcie, będziesz mógł sobie też kształtować dzięki temu swój wizerunek ekspercki i to jest też kolejny taki dodatek, który jest bezcenny i to jest dla tych osób, którzy opłacają też abonament, tak? Wtedy w ramach tej, co jeszcze jest bardzo ważne, słuchajcie, teraz to jest taki tip, piszecie dla nas artykuły, wartościowe artykuły, a my w ramach wdzięczności z Pawłem będziemy kupowali reklamę na tak zwany rotator, czyli skierujemy ruch nad Twoim ID, na przykład do pobrania poradników. W ten sposób pozyskamy Ci ludzi po pierwsze do akademii, a po drugie będziesz w akademii widział ich imię, nazwisko, będziesz mógł zadzwonić do nich i przedstawić im dowolny własny projekt.
Tak, bo masz kontakt, no.
Ok, kochani.
Każdą osobę, którą polecisz do Akademii, ona kupi abonament, ją widzisz w panelu. Możesz zadzwonić, przywitać się, zapytać, jaki biznes robi, co u niej słychać, czy w czymś jej pomóc. Od razu możesz relację budować, nie, z tą osobą. To jest też duża wartość, o której nie wspomnieliśmy na początku, nie, Akademii. Że też budujesz taką, można powiedzieć, listę klientów, czyli osób, które kupiły przez twój link partnerski, czyli już ci zaufały. To już nie są takie obce osoby, to nie jest taki już zimny rynek, nie? To są ludzie, którzy ci zaufali, poprzez twój link partnerski kupili Akademię. Nie? I to jest bardzo ważne też, nie?
Dobra, kochani, zbliżamy się do brzegu. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Obiecałem sobie, że to będą takie spotkania 30-minutowe, żeby Was też nie zanudzać. Zapraszam Was.
Raz musimy się spotkać na półtorej godziny i nawijać jakimś marketingu.
Tak, zapraszam Was, byście nas też obserwowali na social media, byście zobaczyli, co my robimy, w jaki sposób działamy, byście sobie podglądali nas i w tym, co robimy. Pamiętajcie też, że jesteśmy otwarci na to, byście się do nas napisali, skontaktowali. Ja w ramach projektu Kuźnia Liderów, który tutaj macie logo, z tej strony macie logo gdzieś tam, albo z tej, o tu, tu, tu. <laughs> O, tu.
Nie, tu.
Macie logo Kuźnia Liderów. Chcemy wspierać ludzi w rozwoju. To jest taka akcja, którą robimy wspólnie z Pawłem. Chcemy Wam pokazać, że możemy Was prowadzić za rękę, pokazać Wam, że możecie po prostu działać w internecie, że możecie się rozwijać, możecie bardzo budować duże zasięgi, możecie budować bardzo mocną markę osobistą, a później w ten sposób zacząć zarabiać pieniądze. Trzymajcie się w takim razie. Do usłyszenia.
I widzimy się w czwartek.
Do zobaczenia. Cześć.